Dzisiaj zabiorę Was do opuszczonego młyna, o którym krążą bardzo mroczne opowieści. Lokalne opowieści i relacje odwiedzających wspominają o niepokojących odczuciach w pobliżu starego młyna. Niektórzy relacjonują uczucie bycia obserwowanym oraz dziwne dźwięki, takie jak kroki czy szepty, mimo braku obecności innych osób. Jeszcze mamy stare wiadro, ale widzę, tam wejście jest. Czekajcie. Spróbujemy tutaj wejść. Kompletnie nic. Także najwięcej możemy osiągnąć tylko... O, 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 widzieliście to? Patrzcie, akurat chciałam powiedzieć, że tutaj nic nie ma. Dziękuję. Podejdziesz bliżej?